Neviim Rishonim, Pierwsi Prorocy, Księga Jozuego, rozdział osiemnasty, jeden. I zgromadził się cały zbór synów Jeszaela do Szylo i ustawili tam przybytek zboru, gdy uległa ziemia przed nimi. Dwa. Pozostało jednak między synami Jeszaela siedem pokoleń, które nie rozdzieliły jeszcze dziedzicznej posiadłości swojej. Trzy. Rzekł wtedy Jozue do synów Jeszaela: dopókiż będziecie tak opieszali, by pójść a objąć w posiadanie ziemię, którą oddał wam Jahwe Elohim ojców waszych. Cztery. Sprowadźcie mi po trzech ludzi z każdego pokolenia, a wyślę ich, aby wyruszyli i przeciągnęli po kraju i opisali go względnie do potrzebnej im posiadłości, a następnie wrócili do mnie. Pięć. Po czym niechaj oznaczą siedem części, a podzielą go między siebie. Juda zachowa dziedzinę swą na południu, a dom Józefa zachowa dziedzinę swą na północy. Sześć. Wy zaś, podzieliwszy kraj na siedem części, opieszecie go, a przyniesiecie mi tu opisy, abym rzucił dla was los tu przed Jahwe, Elohim naszym. Siedem. Lewici bowiem nie otrzymają udziału między wami, ponieważ kapłaństwo Jahwe dziedzictwem ich. Gad zaś, Reuben i połowę pokolenia Manaszy wzięli już dziedzictwo swe po wschodniej stronie Jordanu, które wyznaczył im tam Mojżesz, sługa Jahwe. Osiem. I tak zebrali się owi ludzie i poszli. Jozue zaś polecił wyruszającym, aby opisali kraj, mówiąc: idźcie, krążcie po kraju, a opisawszy go, wróćcie do mnie, a wtedy rzucę tu dla was los przed obliczem Jahwe w Szylo. Dziewięć. Poszli tedy ci ludzie i krążyli po kraju i opisali go podług pojedynczych miast w siedmiu częściach w księdze. Po czym wrócili do Jozuego do obozu Szylo. Szylo. Dziesięć. I rzucił dla nich Jozue los w Szylo przed obliczem Jahwe. I rozdzielił tam Jozue kraj między synów Jeszaela stosownie do oddziałów ich.
jedenaście. I wyszedł los dla pokolenia synów Biniamina wedle pojedynczych rodów ich. Przypadła zaś oznaczona im losem dziedzina między synami Judy a synami Józefa. dwanaście. I wychodzi granica ich po stronie północnej od Jordanu, po czym wstępuje ta granica ku grzbietowi górskiemu po stronie północnej Jerycha i dalej w górach ku zachodowi, biegnąc ku pustyni Beth-Awen. trzynaście. Stąd zabiega granica ku Luzowi, mianowicie na południe górskiej krawędzi Luz, czyli Betel, po czym zstępuje granica do Ateroch Addar, na górę położoną po stronie południowej dolnego Beth-Horon. czternaście. Po czym skręca się granica i zwraca się po stronie swej zachodniej ku południowi od góry położonej na południu od Beth-Horon, zabiegając ku Kirjath Baal, czyli do judzkiego miasta Kirjath Jearym. Taką strona zachodnia. piętnaście. Granica południowa zaś wychodzi od końca Kirjath Jearym, po czym ciągnie się granica ku zachodowi i kieruje się ku źródłu wód Nefoach. szesnaście. Następnie zstępuje granica ku krawędzi góry położonej po stronie wschodniej doliny Ben Hinnom, a po południowej północnej równiny Refra, Refaim. Po czym wstępuje ku dolinie Hinnom po południowej stronie krawędzi górskiej Jebusytów i dalej na dół do źródła Rogel. siedemnaście. Po czym skręca się ku północy i ciągnie się ku En Szemesz i dalej aż do Geliloth, położonego naprzeciw stopni Adummym, po czym wstępuje do kamienia Bohama, Bohana, syna Reubena. osiemnaście. I przechodzi do krawędzi górskiej położonej po stronie północnej naprzeciw Araby, po czym wstępuje do Araby. dziewiętnaście. Dalej ciągnie się granica ku północnej stronie krawędzi górskiej Beth Hogla, a kończy się granica u końca północnego Morza Solnego na końcu południowym Jordana. Taką granica południowa.
dwadzieścia. Jordan zaś tworzy granicę po stronie wschodniej. Oto granice dookoła posiadłości dziedzicznej synów Beniamina wedle różnych rodów ich. dwadzieścia jeden. Miasta zaś różnych rodów pokolenia synów Beniamina są Jerycho, Beth, Hogla, Emek, Kecyc, dwadzieścia dwa, Beth Araba, Cemaraim, Bethel, dwadzieścia trzy, Awim, Hapara, Ofra, dwadzieścia cztery, Kefar, Ammoni, Afui, Geba, miast dwanaście wraz z siołami przyległymi. dwadzieścia pięć, Gibeon, Rama, Beerot, dwadzieścia sześć, Micpe, Kefira, Moca, dwadzieścia siedem, Rekem, Irpeel, Carala, dwadzieścia osiem, Cela, Elef i miasto jebusyckie, czyli Jero-, Jerozolima, Gibeath i Kirjat. Miast czternaście wraz z siołami przyległymi. Oto dziedziczna posiadłość różnych rodów synów Beniamina.